Oszust z Tindera. Bardzo głośno było y, o tym, jak jeden facet może oszukać tyle kobiet na tyle milionów y, dolarów, czy to innych walut, bo to były kobiety z całego y, świata.
Mhm.
Co ty o tym myślisz?
To jest, to jest bardziej dokument o poszukiwaniu miłości niż o oszustwach finansowych.
Mhm.
To jest dowód na to, jak wiele kobiety są w stanie ym, zrobić, przełknąć, przymknąć oko, dlatego, żeby poczuć się kochane, docenione przez moment.
Mhm. Jak łakną tej miłości.
Jak łakną tej miłości i jak wiele alarmujących dzwonków są w stanie nie słyszeć. E, tylko po to, żeby dostać es em es-a, jeszcze do tego te es em esy były tak słabe, że w ogóle, a, a, prawda, no nie był on Cyrano de Bergeraciem. E, ale też będę trochę adwokatem diabła i zadam pytanie, czy gdyby nie wziął je na pierwszej randce do superknajpy lub do Jeta, czy byłyby w stanie e, ogłuchnąć na te alarmowe dzwonki? I to jest tak naprawdę dokument o tym, jak wyglądają relacje damsko-męskie, gdzie są mm, dobre rzeczy, gdzie są złe.
Mhm.
I każdy, podejrzewam, że każdy widz ma inne zdanie na ten temat.